Cześć i czołem. Trochę minęło od ostatniego odcinka z Fallouta, ale już wracamy do naszej opowieści. Jeśli dobrze pamiętacie, nasi bohaterowie ostatnio wyszli z gildii niewolników, w której znaleźli w końcu Vika. Jednak szef owej gildii nie chciał go puścić wolno. Oczekiwał od Sulika i Wojtka aż tysiąca dolarów. Chłopaki nie mieli takiej, takiej sumy przy sobie, ale przynajmniej teraz mieli już jakiś cel. Porozmawiali chwilę ze sobą i postanowili, że po prostu spróbują te pieniądze gdzieś zarobić. Jako pierwsze miejsce, do którego, do, w którym będą szukać pracy, wybrali Klamath. Zdecydowanie była to najlepsza opcja, jako że po prostu już dobrze znali miasto. Wiedzieli, że nikt raczej złego ich tam nie spotka. Nie spodziewali się, żeby ktokolwiek miał ich tam oszukać. A jednocześnie wiedzieli oni, że parę osób w mieście na pewno potrzebuje ich pomocy. Pierwsze co zrobili po powrocie do Klamath, podróż zajęła im około dwa dni, to podejście do tablicy ogłoszeń w centrum miasta. Wojtek podszedł do niej i zaczął czytać. Jego uwagę najpierw przykuła jakaś notka o szczurach. Za dużo szczurów w osadzie traperów. Załatw ile wlezie i urządź przyjęcie, przyjęcie dla znajomych. Chudy. Hmm. Szczury? Ciekawe, pomyślał nasz bohater. Niewiele myśląc, razem z Sulikiem poszedł do osady traperów. Minął kolejne budynki. Nie było to, nie było to zbyt daleko, jednak na tyle, że musiałam czymś wy-, wypełnić tę opowieść. Ale w końcu mężczyźni dotarli na miejsce. Minęli kilka osób, które nie były zbyt zainteresowane jakąś szczególną rozmową. Biegało za nimi parę dzieciaków, na które również nie było warto zwracać uwagi. Aż dotarli do drzwi, które Wojtek chciał otworzyć, ale Sulik po prostu wbił, wbił się w nie i przepchnął, przepchnął do środka. Wojtek wszedł i zobaczył w środku bardzo wysokiego i chudego trapera. Postanowił z nim porozmawiać. Witaj. To miłe z twojej strony, że nas odwiedzasz. Mówią na mnie Cienki Bolek i przemawiam w imieniu osady traperów. Witaj, Cienki. Nazywam się Wojtek. Czemu nazywacie to miejsce osadą traperów? No więc, ta część miasta, w której teraz jesteśmy, to miejsce, gdzie mieszkają wszyscy traperzy, gdy nie polują na gekony. Jedyny problem, jaki tu mamy, to szczury mieszkające po północnej stronie. Na szczęście udało nam się dość szczelnie zabarykadować większość przejść do tamtej części.
Wojtek się zastanowił. Problem ze szczurami wydawał się dość poważny, choć nie brzmiał zbyt groźnie. Być może, gdyby udało, udało się to załatwić, na, na osobę, która okazałaby się dla osady traperów bohaterem, czekałaby jakaś nagroda. Postanowił zapytać o szczegóły. Szczury? Opowiedz mi o szczurach. Wiesz, smakują całkiem nieźle, kiedy się je upiecze na rożnie z niewielkim dodatkiem ziół. Ale przede wszystkim są prawdziwym utrapieniem, a robi się coraz gorzej. Zabarykadowaliśmy północną część osady, ale one i tak się jakoś przemykają. Są pewne drzwi prowadzące tam, w pomieszczeniu tuż za mną, ale zamknąłem je na klucz. W domu mama sma- zwykle smażyła je na patelni z odrobiną masła, powiedział Wojtek. I zapytał Bolka, aby ten powiedział mu więcej o szczurzych atakach. Ludzie znikają. Na razie tylko ci chorzy i słabi. Oczywiście szczury nie tracą czasu na gotowanie, nie. Po prostu rozdzierają ich na strzępy, zostawiając małe kłaczki włosów i strzępy ubrań. W każdym razie tylko to znajdujemy rano. Słyszałem nawet gadkę, że gdzieś tam jest coś w rodzaju olbrzymiego szczurzego bóstwa, który wydaje innym szczurom rozkazy. Hmm, ciekawe. Może ktoś powinien coś z tym zrobić, powiedział nasz bohater. Słuchaj, mogę dostać klucz do przejścia na północną stronę osady traperów? Chcesz klucz do północnej części? Po co ci on? Zamierzam pomóc ci rozwiązać problem ze szczurami. Ha, no dobra, powiedział Cienki. Tylko nie prowokuj tam za dużo kłopotów i nie zapomnij zamknąć za sobą drzwi. Dzięki za klucz, powiedział Wojtek, kończąc rozmowę i udając się do przejścia, o którym przed chwilą rozmawiali. Zauważył zamknięte drzwi i wyciągnął z kieszeni klucz, który wcześniej otrzymał od Bolka. Otworzył je i poczekał, aż Sulik pójdzie za nim. Czekał, czekał. Jego przy-, ten przyjaciel naszego głównego bohatera nie kwapił się zbytnio, żeby zrobić to szybko. Ale w końcu, gdy to się udało, Wojtek zgodnie z obietnicą zamknął drzwi i poszedł dalej. Północna część osady traperów nie różniła się zbytnio od południowej. Było tu wiele rupieci, nic nie wartego złomu. Jednak Wojtek postanowił trochę poeksplorować. Zauważył szyld, który wyglądał, jakby w tym miejscu niegdyś sprzedawano broń. Być może da się tu znaleźć coś cennego. Otworzył metalowe drzwi prowadzące do pomieszczenia i w środku zauważył dużo różnych gratów na półkach i innych meblach, które służyły do przechowywania różnych rzeczy. Jednak nie znalazł tam nic ciekawego.
Podszedł do stołu, ten jednak był pusty. A na końcu, na końcu pomieszczenia znajdowały się trzy szafki. Wojtek otworzył pierwszą z nich i znalazł tam gumowe buty. Wziął je od razu ze sobą, na wypadek gdyby miały się do czegoś przydać. Wprawdzie była tylko znoszona para solidnych gumowych, bu- gumowych butów roboczych. Wydawały się one jednak dość mocne, aby przez pewien czas radzić sobie z radioaktywnym szlamem. Wojtek dobrze pamiętał jeszcze z Arroyo, że radioaktywny szlam potrafił naprawdę mocno poparzyć stopy. Otworzył drugą szafkę i znalazł w niej trochę amunicji. Wyglądało, że może to być amunicja, która będzie pasować do broni, którą nosił przy sobie. Otworzył szafkę numer trzy, a tam kolejna para butów. Wziął je ze sobą. Zawsze lepiej takie rzeczy mieć niż nie mieć. I stwierdził, że nic więcej w tym pomieszczeniu już chyba nie znajdzie. Poszedł do kolejnego, do którego drzwi były otwarte. I z dala usłyszał jakiś pisk. Czyżby to były szczury, o których tak wszyscy wcześniej mówili? Wojtek zastanawiał się przez chwilę, ale nie musiał. Natychmiast, gdy tylko przekroczył próg do kolejnego pomieszczenia, jeden ze szczurów próbował go zaatakować. Nasz bohater wymierzył mu jednak soczysty cios. Na tyle silny, że gryzoń od razu padł na ziemię. Kawałek dalej czaił się jednak kolejny. Wojtek postanowił jeszcze poćwiczyć trochę swoje umiejętności strzelania z broni palnej, wymierzył szczurowi prosto między oczy i trafił. Dzięki temu przejście wydawało się być bezpieczne. Jednak kolejny szczur czaił się tuż za rogiem. Wojtek podszedł do niego, zanim ten będzie w stanie go ugryźć, i zaatakował go pięścią. Gryzoń padł na ziemię i nasi bohaterowie mogli ruszyć dalej. Ostrożnie stawiali kroki pomiędzy rupieciami, które walały się po tym opuszczonym budynku, nie chcąc nadepnąć na któreś z tych stworzeń, które tutaj chodziły. Aż nagle zauważyli więcej z nich. Jeden próbował zaatakować bohatera, jednak ten od razu wymierzył mu cios. Nie był dość silny, aby pokonać to zwierzę. Zanim jednak szczur zdążył się otrząsnąć, oberwał ponownie. Tym razem wystarczająco solidnie, aby nie mógł kontynuować walki. Kolejny szczur, który stał kawałek dalej, nie wydawał się wielkim zagrożeniem, jednak Wojtek dla bezpieczeństwa postanowił kawałek odejść. Bliżej za to podszedł Sulik, jednak nie na tyle blisko, by móc, móc szczura dosięgnąć. Wojtek postanowił chwilę poczekać, licząc na to, że jego towarzysz załatwi sprawę. Tak się jednak nie stało.
Inteligencja Sulika niestety pozosta- pozostawiała wiele do życzenia. Zdając sobie z tego sprawę, Wojtek wyjął swoją spluwę, załadował i zastrzelił małego ssaka. W sumie, czy małego? Dobre pytanie. Bo wiecie, to nie są takie zwykłe szczury, jakie my znamy. Nie, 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 te szczury były dużo większe. Niektóre z nich miały nawet metr długości. Jednak nie wystraszyło to naszego bohatera. Podszedł kawałek dalej, bez Sulika, który z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu ociągał się nie wiadomo po co i zostawił naszego protagonistę samego. Jednak Wojtek z kolejnymi szczurami radził sobie bez problemu. Dwa szybkie ciosy w najbliższego gryzonia i ten zalany krwią padł na ziemię. Podszedł do kolejnego, jeszcze trochę bliżej i również, tak samo jak z poprzednimi, kolczasty kastet, który miał na rękach, absolutnie wystarczył, żeby pozbyć się jakiegokolwiek zagrożenia ze strony, ze strony tego zwierzątka. W dalszej części pomieszczenia znajdowało się tych szczurów jednak więcej. Jeden, dwa, cztery, sześć, z dziewięć. Może i nawet więcej. Ciężko powiedzieć. Naprawdę było ich mnogo. Wojtek wszedł niczym Rambo i zaatakował. Jednego, chwilę potem drugiego, ale ten drugi był już na tyle twardy, że zaatakował naszego bohatera zwrotnym ugryzieniem. Było to ugryzienie bardzo, bardzo silne. Natychmiast naszemu bohaterowi wyskoczył potem siniak. Będzie się on nieźle prezentował w przyszłości, a blizny może staną się tematem pogaduszek na imprezach. Jednak na razie nie było co o tym myśleć. Trzeba było załatwić problem z gryzoniami. Cios w tego, który go ugryzł, powalił zwierzę. Obok znajdował się jednak drugi, który przyjął na siebie dwa ciosy i również padł. Kolejny natychmiast podbiegł do naszego bohatera, ale również i w jego wypadku była to zła decyzja. Wojtek nie chciał za bardzo ryzykować kolejnych ugryzień, więc wyjął swoją giwerę. Strzelił do jednego ze szczurów, jednak go nie trafił. Podszedł kawałek bliżej, aby może wycelować dokładniej. Przeładował broń i strzelił ponownie.
Znów niecelnie. Podszedł jeszcze bliżej. Za nim Sulik. Czyżby tym razem w końcu chciał się włączyć do walki? Tego jeszcze nie było, wi- nie było wiadomo. Zachowanie Sulika było co najmniej dziwne. Nieco, nieco wręcz irytujące. Wojtek oddał kolejny strzał w szczura i tym razem trafił innego niż planował. Cóż, roz, rozrzut, który miała broń, był najwyraźniej na tyle duży, że nie dało się z dużej odległości wycelować w jednego bądź drugiego szczura. Jednak było ich, ta, im ta, ich tam tak wiele, że nawet oddanie strzału w losowym kierunku któregoś trafić po prostu musiało. Wojtek podszedł jeszcze kawałek bliżej, aby tym razem na pewno nie spudłować. I wypalił ponownie. Tym razem skutecznie. Wreszcie do walki włączył się Sulik. Użył swojego młota i rozgniótł szczura na podłodze. Wojtek przeładował broń, oddał strzał, szczur zapiszczał i upadł. W budynku został już tylko jeden gryzoń. Wojtek postanowił, że dokończy sprawę własnymi rękoma. Podszedł do zwierzęcia i jednym szybkim ciosem je powalił. Czyżby problem ze szczurami udało się już w tym momencie zakończyć? Wygląda na to, że wszystkie, wszystkie z tych gryzoni, które znajdowały się na powierzchni, zostały już załatwione. Tylko jeśli problem był na tyle prosty, dlaczego nie poradzili sobie z nim traperzy? I co obok tych szczurów robi ciało jakiegoś wieśniaka? Wojtek nie miał pojęcia. Ale zauważył w rogu pomieszczenia drabinę. Drabinę prowadzącą w dół. Nie był przekonany, że to jest dobry pomysł. Schodzić na drugą stronę tego przejścia, nie wiedząc, co znajduje się na dole. Ale desperacko potrzebował pieniędzy i być może załatwienie problemu ze szczurami do końca, tak dla pewności, było sposobem na to, aby uratować jego wioskę. Po chwili zastanowienia doszedł do drabiny i zszedł na dół. A tam, na dole, pojawiły się tunele. Tunele, które wyglądały jakby jakaś stara kopalnia. Zdecydowanie nie była to szczurza robota. Wojtek niewiele widział, było tam bardzo ciemno. Wprawdzie miejscami można było jeszcze zobaczyć dogasające pochodnie. Najwyra- najwyraźniej jeszcze całkiem niedawno byli tu jacyś ludzie. Jednak dawały one na tyle niewiele światła, że ciężko było się tam poruszać. Z oddali było słychać piski kolejnych gryzoni.
Wojtek postanowił pójść do przodu i się z nimi zmierzyć. Ale jak mu to pójdzie, to dowiemy się już w następnym odcinku, bo trochę brakuje mi synonimów, jeśli chodzi o szczury. W momencie, kiedy wypowiadam te słowa, naprawdę wiem, o czym mówię, bo kolejny gryzoń podszedł do naszego bohatera. Jednak i ten nie dał rady go ugryźć. Jeśli wam się podoba, to zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Oczywiście standardowo przypominam, że przydałyby mi się wasze suby, łapki w górę, może jakieś komentarze, jeśli macie jakieś ciekawe, ciekawe informacje do podzielenia się, feedback zawsze, zawsze mile widziany. A tymczasem żegnam się z wami i cóż, dziękuję za uwagę, do usłyszenia, hej!